Później będzie opening z Lola, więc czekajcie do końca.
Fikusek!
Ładnie.
Ja pierdolę ten flash!
A ja sobie do flasha jebło.
Gościu, ja tego flasha miałem cztery godziny!
On też.
What the fuck?
Co to było?
Ale się obsrałem troszkę.
Ej, weź
Ale zajebał.
No jest short chyba. Oj.
Leży.
Aha.
To było niezłe.
Jest kurwa koksem, nie?
Dzięki.
Od beczek, od...
A ja mogę bombę walić? Bombę, bombę, bo...
No kurwa, co? No na przykład może ci powiedzieć, że palec se złamałeś i musisz mieć plasterek.
Nie, chodzi o... Po, po pierwsze, do złamanego palca ktoś budował plaster. Nie przyda, po prostu.
Lekarz po zdalnym.
To ja, to, ej, to weź im powiedz, że zdajesz na W L K. To jakbyście, to jakbyście na egzaminach ósmoklasisty dostali pytanie na sprawdzianie z matmy, kurde, kim był Jan Kochanowski?
No.
X D.
I, I odpowiedź D twoim starym, nie? Jeden by była prawdziwa.
Albo byście dostali, albo nie, na sprawdzianie.
Ale trzeba pamiętać, że Lux to support i ona nie leci po
Tak. Ja, dobra.
Nice.
Jak nie umrze.
Ua! Ua!
trzy tysiące sześćset sekund to jest jedna minuta, czyli na trzy tysiące sześćset to jest sto jedenaście minut i dzielimy na sześćdziesiąt minut, no to dwie godziny.
Jak ty chyba źle policzyłeś, gościu.
No, na sto procent.
Ty powiedziałeś, że dziesięć kilobajtów to jest jeden mega.
Uj.
Kurwa.
sto kilobajtów. sto kilo... Nie, mówiłem, że dziesięć razy sto kilobajtów to jest...
What the fuck?
Tak.
Białam.
Ile? Co jest? czterdzieści pięć.
Biała ma.
Ej, on... Jeden na setę ci poszedł, uważaj plecy. Plecy jest nami.
No, on się dostał... No skopa. To ja dałem ze skauta
Wait, wait for us. Czekaj na nas. Gdzie jest nas?
Side. Ej się, kurwa.
Ja dałem ze skauta teraz, Fikusek.
Wiem, ty c- c- Tego ej sobie w sumie...
Nie. On mi wreszcie dał głowę.
Jejku.
Czemu głowa to była?
Kurwa, nie wiem czy...
Kurwa.
Okazję na tripla, nie?
No.
Jedny full auto.
Ale
Ale ja byłem za ścianą, kurwa?
Ja typa nie widziałem, a dostawałem hity. Piotr, na powtórkę biorę. Dobra, już jesteśmy. Koniec jest tutaj, więc otwieramy sobie skrzyneczki. Cztery skrzynki, mam takie jeszcze pierdołki takie, więc najpierw może od tych pierdołek zaczniemy. Kurde, w sumie fajna emotka. Nawet jest fajna, fajna, fajna. Ja chciałem ją już ustawić, ale w sumie mam jakieś inne trzy fajne. Może później będę nią grał. Dobra, otwieramy teraz tu. Rengar Series jeden, Shen, Esencji. Nic nadzwyczajnego. Materiał do klucza, ten, ten. Spoko, będę miał już kolejny klucz w późniejszym etapie. Ornn. Czekajcie. Nie miałem Orna, w sumie chciałem go zakupić. Obrałem. No, tutaj akurat nie chciałem za bardzo zakupić. Więc tak, są w ogóle jakieś nowe misje. Zdanie można też kapsuły zrobić, ale to może w następnym odcinku Funny Moment uda mi się jakieś właśnie takie kule jebnąć. Więc dobra, zacznijmy od tej skrzynki. Chujowo. Teraz tu to. Lulu. Jeszcze chujowiej. Bardzo chujowo. I teraz tu to. Doskonała skrzynia, spoko. Klucz. I esencja. Dobra, esencja może być. Mi się coś przyda. To nawet nie jest epic. Małkaj też jakiś taki, wiecie, co to w ogóle jest. Nieposiadany bohater. To bym mógł później wymienić, jak stąd wypadnie jakiś skin z dupy. A mamy mistrzowską Kalistę. Kiedyś to miałem w sumie. Więc tak, wymień na losową skrzynkę. W sensie, w sensie skrzynkę, co gadam. Na losowy skin. Zobaczmy, co teraz będzie. Pęk. No już ładniejsze, ale co to kurwa jest? To żart. Pomaczka Sers aż. A ja tym nie gram. Dobra, tyle było z tego odcinka. Jak zawsze było useless, nawet się nie nastawiałem jakoś nic specjalnego. Mam nadzieję, że funny moment wam się spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.